Hej, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Crizu, a to są... No właśnie, to jest mój nowy program, tak to nazwijmy, a będzie się nazywał Absurdalnie, czyli bez ładu i składu. Będą to krótkie gagi, tak to nazwijmy, z dosyć absurdalnym humorem. Do Monty Pythona bym tego nie porównywał, ale mam nadzieję, że nie jednemu z was się buzia uśmiechnie przy tym. Tak jak mówię, to będą absurdalne raczej żarty bez jakiegoś większego sensu. <laughs> No, takie moje dzikie pomysły i mam nadzieję, że uda mi się to jakoś fajnie wam przedstawić. Do pomocy przy tych filmikach będę zatrudniał parę moich dobrych przyjaciół, mianowicie Błażeja i Monikę, którym już teraz serdecznie dziękuję za pomoc. I zapraszam was do obejrzenia.
Jadą szatany, kurde. Może coś tu znajdę. Cholera. Gówno wtepłem. O! O, panocku. Kasa z Afryko, to się mnie podoba. Kuźwa. Bez rękawiczek zimno. O! Bo psy marzały te monety. Koniec. Cholera. O ja pierdziu. O ja pierdziu. No to będzie dzisiaj połówecka. Jak nic malowana. Zapakuję. Lecimy dalej. Biały miś dla dziewczyny, którą kocham i kocham będę wciąż, lecz dziewczyna, aha, jest już z innym. Dobra.
Ile to będzie? O ja pierdziu. Dobra. Co tu ciekawego? Karton po tym barku. Mam takich z 1000. Panie! Psst, panie! Panie!
No, słucham cię.
Może krawat pan kupisz?
I co, mam się na nim powiesić? Widzę, że a dla niego.
Bardzo dobre. Włoskie krawaty.
Nie, nie. Nie, dzięki, widzę, że mój autobus jedzie.
Włoskie, chińskie. Panocku, no.
Nie, nie, facet, weź.
Przymierz pan, przymierz.
A mój autobus przyjechał, weź, nie.
Dobre są. Dobre są. Oj, srał pan pies autobus, pies krawat.
Nie, dzięki, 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 dzięki.
No.
Dzięki, dzięki, nie, naprawdę dziękuję ci za krawaty.
Dobra, panie. Będę stery. Daj pan dwójkę na polaseczkę. Daj pan, daj. Ja nie Rumun, ale mnie też wesprzeć można. O, widzę po wypłacie.
To był pierwszy odcinek Absurdalnych. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Zostawcie po sobie ślad. Napiszcie w komentarzach swoje wrażenia. Jeszcze raz dziękuję bardzo Błażejowi i Monice za pomoc. Już w głowie mi się roi kolejny pomysł na drugi odcinek, więc mam nadzieję, że będziecie na niego czekać. Dzięki wielkie za obejrzenie i za pomoc. Bye!